Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w mieście San Maromen, stolica prowincji Mondulkiri w Kambodży. Zapraszam dzisiaj na wycieczkę objazdową na dzikie tereny, wodospady, lasy, piękne widoki, mniejszości narodowe i tak dalej. A w międzyczasie Srejlej kupiła takie owoce, to się nazywa rambutan. Mam nadzieję, że znacie. Jak kto nie zna, niech poszuka w lokalnym hipermarkecie, zapyta pani na ryneczku w warzywniaku. Może, może gdzieś znajdziecie. Przed wyjazdem jeszcze spojrzenie na statystyki i herbatka Earl Grey. Dostaliśmy informację, że nasz tuk-tuk będzie za minutkę. Podróżnicze kapelusze już ubrane. Miastowi jadą na wieś zwiedzać okolice. A w tym czasie właściciel z kucharzem naprawiają swoją Hondę.
Lui aveva fatto la, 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 la Garminella qua e cazzo funzionava quell'affare lì.
Dobra na takie tereny.
Eh. All'inizio sì.
Słuchajcie, dojechaliśmy do wodospadu. Jest tu jakaś infrastruktura oczywiście turystyczna, no ale też jest i kawał naturalnej dżungli. Tutaj te całe wejście chyba. Tutaj mamy sprawy zabronione. Nie ma, nie można wnosić broni, narkotyków.
Z palących się materiałów i nie wolno się wspinać. Kupiliśmy bilety, zobaczcie, jaki ładny kwiatostan. A po ile bilety, to nie wiem, bo dałem młodej plik pieniędzy i mi oddała ten plik, wyciągnęła coś, nie mam pojęcia. Ale chyba dwa i pół dolara dla obcokrajowców. A dla niej chyba darmo albo dwa tysiące rieli, czyli pół dolara. Jakoś tak. Akurat miałem telefon, kolega dzwonił i nie mogłem tam być przy tych płatnościach. Oczywiście w takich miejscach wpierw trzeba przejść przez takie sklepiki po drodze, aleję sklepową. Nie będziemy nic kupować, bo tu i drogo i nie potrzebujemy. Słuchajcie, już tą aleję dosyć sporą, długą, taką z pamiątkami oraz z różnym lokalnym jedzeniem, tudzież miodem, bo jest to lokalny tutaj produkt. Już minęliśmy, była dosyć długa, ale już słyszę wodospad. Tam przy wodospadzie pewnie będzie przygłuszało dźwięk, to może podłożymy jakąś ładną muzykę i, przebi- i parę zrobię fajnych przebitek. No i trzeba wchodzić pod górę, czego nie lubię. Ale na szczęście nie są to Chiny, gdzie jest masa zawsze ludzi w takich miejscach i nie jest to okres turystyczny, nie jest to weekend, tak więc prawie nikogo nie ma. No tutaj mamy taki poziom krateru, gdy widać, że to jest, nie wiem, powulkaniczne lub ja się nie znam i po prostu mi się tak wydaje. Barierek tu żadnych nie ma, tak więc można się spierdzielić. Później zejdziemy na dół. Wiecie, w porze deszczowej on na pewno jest dużo, dużo bardziej bystry i tutaj więcej wody jest. Teraz mamy jeszcze porę suchą. A źródłem jest ta dzika tutaj rzeka, w której pewnie występują różnego rodzaju węże, krokodyle oraz inne niebezpieczne gady i płazy. No właśnie tam dalej. Dobre na jakiś spływ kanu czy kajakiem. Tylko że pod prąd by trzeba było. Ale wydaje się nieruchoma z tej strony, a to wszystko idzie do tego... Wszystko idzie do tego wodospadu za mną. No tylko tu się bardzo rozszerza, tak jak mówię, jest pora sucha. Myślę, że dużo bystrzejszy jest ten potok w czasie deszczowej, to sto procent. No i teraz znowu, żeby zejść do podnóża, mijamy taki dość sporą liczbę straganów, ale widzę, no większość zamknięta. Także tu pani tylko chyba na narożniku, bo ma najlepszy punkt. No a reszta nie ma po co w dobie nieturystycznej, żeby to w ogóle robić.
No i tutaj sprzedają lokalne produkty, jakieś korzenie, chyba jakieś też miód, muszle, kamienie, drewienka, a reszta tutaj pozamykana. To logiczne. A tutaj są takie podwyższenia dla turystów, którzy chcą, których teraz nie ma, ale wcześniej, że mogą sobie tutaj wziąć jedzenie. Tu się rozkłada wtedy maty, dywany. No i na tle tego wodospadu, który tam widzicie, już tam podejdę, żeby wam pokazać, mogą sobie tutaj urządzać pikniki. Zresztą z tej strony jest tego więcej. Z dołu to wygląda zupełnie lepiej. Ale to jest nie wszystko, bo tu później jest drugi stopień tego wodospadu, to później wam pokażę. Za mną jest kolejny, kolejne urwisko. I tak jak mówię, no jeszcze żeby była pora deszczowa, to coś pięknego. Chociaż teraz to też ma taki swój urok, bo trochę skały jest odsłoniętej i bardziej to widać. No i po tym stopniu tutaj mamy kolejne urwisko. No i tu już dużo wyższe nawet. I chyba tam już na dół do wąwozu nie ma zejścia. Słuchajcie, ja nie dam rady tam na górę wejść po tych schodach. Dobra, już jesteśmy przy naszym tuktuku, nie było tak źle. Najgorzej to ja miałem, jak w Chinach wchodziłem na szczyt Żółtej Góry. Też są filmy, możecie sobie poszukać na moim kanale, jeżeli was takie sprawy interesują, lub jakieś wodospady w Chinach, większe niż tu. Przynajmniej pora. Nie ma go. Poszedł, poszedł sobie gdzieś. Przyjechaliśmy do jakiegoś miejsca, które jest punktem widokowym. No ten punkt widokowy jeszcze tutaj ma takie oto stylizacje zrobione. To zaraz się tu wrócimy. Bardzo ładne. No ale idziemy na punkt. No jest ładnie. Tylko tutaj nie ma co długo siedzieć, bo tu po prostu zrobić parę przebitek i jechać dalej. No dobra, jeszcze spojrzenie w dół i tak naprawdę to wszystko zobaczone. Jeszcze tutaj te drzewa porobię. Dobra, to robimy jeszcze tu przebitki.
Kamień ktoś też pomalował, czyli natura została poprawiona. Słuchajcie, tutaj mamy piękny kwiatostan oraz tutaj mamy powóz. Słuchajcie, dojechaliśmy na kolejny punkt widokowy i tutaj możemy spojrzeć na miasto. Tutaj mamy, to są chatki dla duchów, dla przodków. Ale powiem wam, że, że takie punkty widokowe to kamera tego tak nie odda, jak ja to widzę. No i to jest to całe miasto, czyli stolica prowincji. Czyli nie za duże. No u nas to małe miasteczko albo ogromna wieś. Jak na polskie warunki, tak mi się wydaje. No dobra, kilka minut i wracamy, no bo tam to tylko spojrzeć, nagrać przebitkę i tyle, nie? No tutaj ten iglak fajnie wygląda. Iglaki rzadko występują w Azji, tutaj na południu. I one chyba są trujące. No i wróciliśmy tutaj do naszego hotelu. Do, że jestem na wczasach, to zaraz sobie piwko zażyczę. Wyciągnę komputer i popracuję. A Srejle poszła kupować, nie wiem, duriana, czy co, co ona tam kupuje? No, Adam no it. Dobra, ja składam dla was film, palę fajki, piję kawę, czekam na kanapkę zapiekaną z serem i szynką. Jeszcze nim pizzerię otworzą. I co? I później będziemy kończyć ten odcinek, a jutro zapraszam na kolejny. Staram się z wami live'y robić, ale nie wiem, jak mi tu pójdą w ogóle te live'y, bo jest słabe połączenie internetowe. Moje żarcie wjechało, ono się może nie prezentuje, ale smakuje, bo tam mamy i ser, i szynkę, takie zapiekane chlebki a la arabskie. Tym niemniej postaram się i jutro jadę już do Miszy, tak więc kolejny odcinek albo jeszcze stąd coś nagram, albo już to będzie ten od Miszy. Tak czy inaczej, oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, patronujcie, bo mamy dla Was i koszulki, i kubki z logo, i otwieracze do butelek, i czapeczki oraz pracujemy nad innymi giftami, ale to już w szczegółach dla naszych patronów na specjalnej grupie. Tak więc żegnam i do następnego odcinka. Pozdrawiam. Cześć!